Siemanko, siemanko, z tej strony Ariel i ze mną jest oczywiście kto?
Quelion, siema.
Tak jest, będziemy teraz grali sobie na uproszczonym, jak widzicie, Nuke. I chuj, zobaczymy, jak będzie. To jest po prostu pierwszy filmik, który nagrywam, kurwa, programem. I na nowym kompie oczywiście. Muszę się pochwalić. I ten, no i co, no i pizgamy, nie? Gdzie, Quelion, idziemy? Dawaj to anty, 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 anty.
A gdzie ty chcesz? Dobra.
Bo można kampić. O, już gramy? Kurwa, ty, nic nie mogę kupić, cześć.
Pistolety.
Wiesz, uproszczony. O, 30 FPS. A nie, bo mam ustawione, dobra.
No, to jeżeli gra chodzi płynnie, to jest dobrze.
No nie, chodzi płynnie, właśnie to jest git. Więc z CS-a będą filmy.
To najsowo.
No oczywiście. Bo my podłużyli, no kurwy.
<laughs>
No ja pierdolę, co, ale co ja mogłem tym pistolecikiem zrobić? No co ja mogłem, kurwa?
Potrzepać im.
Tak jest, Mr.
Ja sam zostałem?
Quelion. Mr. Quelion, Mr. Quelion. Ej, ktoś biega. Ej, ziomek jest, wiesz gdzie jest? O, tutaj, no, kampi. U góry. U góry?
Jaki kałach?
Pokaż. No proszę. No to zatrzymaj sobie go. Pana starucha.
No, nie oddam, nie ma opcji. To jest ten red line plus oklejony.
Кирилл.
Takim to aż się chce strzelać.
Что, браток?
A! O! Nie wiem czy...
Братишка!
Kurwa, nie wiem, czy ich wyjebać?
Рот закрой.
Щи бабока.
<laughs> A to rusty chuj, niech sobie ponabijają.
А
Straciłem kałacha, od razu wyszłem bania, pyk.
Kurwa, wszyscy idą na B.
No gdzie jest Ari?
Ramp, ramp, ramp.
O, naklejeczka widzę siedzi na M4A1.
Oczywiście.
<laughs> Strzelają, on wchodzi na...
Był tam, widziałeś?
Widziałem, przebiegał fryc.
Kurwa, boję się wyjść, bo tam ich jest trzech. Idę.
A!
Posz! Następny tam jest, kurwa? Nie wiem, czy on tam jest.
Czysto, czysto, czysto. Uważaj, tu ci wyjdą. Rampy ci wyjdą. Nie, o, tamten.
No ja pierdolę, dlaczego ja, kurwa, ja pierdolę, no.
Dobry odcinek będzie.
Ech.
A ten, jak ja ten caps lock wciskam, co nie, to kurwa tutaj nie będę musiał ten wciskać, po prostu będzie mi nagrywało normalnie.
Tak, nawet ja nie będę słyszał, ale tam się nawet.
A, no to dobra. O kurwa, dobra.
Это я,
Chuj mu w dupę.
<laughs> Miód 6-6.
Учитесь, о чем
Karabiny M4A1.
I widzicie, dlatego ja kurwa zawsze wyłączam, bo nie chce mi się słuchać tego pierdolenia ich kurwa.
Gdzie jesteś? Stoisz na respie? Nie.
Tak, stoję na respie, bo musiałem wszystkich powyłączyć.
Aha!
Oprócz ciebie. Albo ciebie też wyjemem, poczekaj. Nie, jednak nie.
Jeżeli mnie zmutowałeś, to mnie też chyba ze znajomych wyjebałeś.
No co? Gdzie oni są?
Nie mam pojęcia, bo gram.
To ty nie grasz ze mną? A nie grasz. Na B.
Na B.
Ale poszedł.
To ty tu wjechałeś.
Z góry mnie zabił, ty.
Patrz!
Co, rozjebał cię?
Mhm.
I co, przegramy, kurwa.
No.
Punkt meczowy. Chuj, jeszcze raz nagrywamy, nie?
Tak, jak chcesz. Jak tylko ci się podoba.
A, nagrywamy jeszcze. Będzie Tak cały czas nagrywam.
Teraz nagrywasz to, czy nie?
I będę nagrywał. Flashem pociąg dostałem. No i kurwa w pizdę też dostałem. No jest MrQuelion, oglądamy cię wszyscy. Co ty kurwa?
To nie celowałem chyba nie.
No tutaj trzeba bardzo dobrze celować, kurwa. Tylko nie w nogi. Bo to jest podstawa.
Gdzie są?
Poczekaj. Poczekaj, poczekaj, oni są chyba tutaj na B. Poczekaj. Nie, o tu je będzie, no. Pod spodem.
Pode mną?
No.
O kurna!
No widzisz.
Jak on mnie widział, to ja nie wiem.
Słyszał. Chuj tam. Wyjeban.
<laughs> Tu uproszczony.
Dobrze, nie ranket. <laughs> Nie, bo ja się odzwyczaiłem trochę, kurwa, od tego CS-a, powiem ci. I nie gram turniejowych, bo się boję, wiesz, że spadnę, a...
O, nic dla mnie.
Na jaką głosujemy?
No jaką chcesz?
Czekaj, oni Inferno biorą. Ci biorą Dusta. O, trójkę! No i będą walczyć. Inferno i Mirage.
Wygramy my.
Ej, idziemy od razu do antyterrorystów, będziemy kampić, kurwa.
Okej. <laughs> Cały czas nagrywasz, czy robisz przerwę i nowy odcinek?
Cały czas nagrywam, cały czas. No i ile żeśmy pograli, kurwa? 15 minut na 15 sekund, kurwa.
To ty będziesz takie długie odcinki zaaplaudowywał?
No co?
Mi to by się by nie chciało.
Wiesz, to wszystko dla ludzi, którzy, kurwa, na przykład, wiesz, chcą sobie zjeść i się udławić przy jedzeniu, kurwa, ze śmiechu, nie? <laughs>
Pewnie tak.
Taku, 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 Quelion jeździ na romaku.
Jeżdżę na rumaku.
Sobie zawinąłem, kurwa, pistolecik komuś. Kogoś.
Pewnie mój.
Nie, jakiegoś... Butters.
Dobra, dałem radę.
Kurwa, boję się.
No i jeszcze to
Saku, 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 saku.
tak wszyscy wiemy, że BF by był lepszy.
No, ale CS jest też kozak, no.
No jest, jest.
O, jaka very nice broń. Ale pierdolę, wolę tam. Zobacz na filmiku, jaka jest.
Ja już się boję, jak ja tam wyjdę.
No wiesz, ja od razu go wrzucam, co nie? Jutro powinien być. Albo jutro dopiero go wrzucę. Jak będę sprawy załatwiał.
No, nice up. Szybko ci się wyrenderuje, to wiesz.
Gdzie on jest? No super, kurwa, elo.
Na B.
Patrz. Ale jestem, kurwa, idiota.
<laughs> Co się stało?
A, bo w pizdę.
Ale czyli mówisz, że wszystko elegancko chodzi, jak należy.
Tak, elegancko mi CS chodzi i nagrywam, kurwa, to każdy mój mecz będę nagrywał, człowieku. Jak mi nie przeszkadza, to... A ciebie, kurwa, wcale nie ma, no to będę gadał sam do siebie, a wiesz. Będę się wczuwał, że kurwa ktoś jest.
Patrz!
Patrz no, skurw...
Ten kałachem Redliner mnie zategował. Gdzie jest Ariel? Pokaż. Jest, siedzi pięknie, proszę. Weź sobie jego kałacha, jak chcesz. <laughs>
No ja pierdolę! Nie zdążyłem zmienić.
Widziałem. Patrz, 2-0.
Kurwa, ej, musimy to wygrać, no ja pierdolę. Ja wiem, że to nie ranked, ale... Musimy, no.
Trzeba coś pokazać.
Oczywiście, żeby coś dropło, kurwa, żeby sprzedać i mieć, kurwa, na APB premium.
Pekiel, pekiel, pekiel. Pekiel, pekiel, pekiel.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Decoys out.
Może Ariel będzie live ładował?
Może? O, mus TS-a pewnie będę robił.
Throwing flashbang.
Ten głupi koleś z shotgunem.
Idę do nich na respa.
Masz czysto, jak z byka strzelił.
No to wjeżdżam na B, co nie?
O, ktoś tam ładnie krzyknął. Tu uważaj, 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 wyjmij broń, wyjmij broń. Dwóch idzie, dwóch idzie. Dwóch idzie. Dobra, jeden idzie, tamten się wrócił. O, tamten się wrócił, wraca się, wraca się, przeładuj szybko, przeładuj szybko. On kampi, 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 kampi. Idzie, idzie powoli, skrada się, skrada się, kamp tutaj.
Dobra.
Kucnij kamp.
Dobra, poczekaj. Na, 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 I don't like AFP.
Takie info jest przydatne, nie?
No oczywiście, kurwa.
We're on.
No to wiesz, jeszcze na uproszczonym to kurwa dokładnie można powiedzieć, co nie? Bo już na takim kurwa tym
No.
Throwing smoke.
to lipa.
Decoy.
Mówię, skrada się, tu kampi, tam pyko, tam sryko i nie.
Takim na rankedzie.
Bo tak się dało, to ja zawsze bym umierał, a potem bym ci mówił, gdzie każdy jest i elimination.
Hold your fire. Checking the middle.
Co, na B poszli, kurwa.
B podłożyli.
No co jest, kurwa?
Ci mówię, gdzie są. Tu uważaj. O tu, o tam nad tym zakrętem. O tam jest koleś, o tam, no.
Laying down smoke.
Tam kampią.
Kampią, bo podłożyli, to kampią, kurwa.
Po twoim lewo jest jeden, no naprzeciwko ciebie jest jeden i po twoim prawo. O tu, patrzy się na niego. Tu gdzieś. Patrz, o tu w prawo, prawo się. To w rogu jest. No i jeden był i jest za tobą.
Jeszcze zginąłem, no ja jebie. Nie, ja się nie nadaję teraz na turniejowe, kurwa. Naprawdę, nie nadaję się na turniejowe.
Musisz Belfa trochę pograć, to byś się ten.
To w BF-a to oczywiście, kurwa, kozak jak chuj.
We're going in.
Ostatnio wyzwałeś.
Zjebany ten BF, nie kupujcie tej gry, kurwa.
Throwing a grenade.
Najgorsza gra na całym świecie. Ja to wyjebie w pizdu. Nie no, żartuję. Fajna gra jest, tylko kurwa trudna w chuj.
Fajny to jest Metin.
Uff.
Status.
O, teraz Metin dobrze. Bez tego paska, pamiętasz Amber?
O, to teraz by mi Metin chodził jak kurwa śpikus mały.
Grenade out.
No.
Deploying decoy.
Patrz.
Ale pojechał ty.
Zagrałem potem w Lola?
No to ja muszę tego Lola się.
A, pobrać. Ja bym pograł w Lola.
Let's go.
O, jakie staty mam, kurwa.
Throwing a grenade.
6-1.
6-1.
Grenade. Check in.
No ja pierdolę, shotgun jebany. Chuj, botem sobie pogram.
<laughs> No, nie sobą. Jest. Kurna, shotgunik jeden.
Ja pierdolę, ile tam wiary było, ty, zero szans. Nie no, w sumie szanse zawsze są jakieś.
Zawsze jest szansa, by wyruchać szympansa.
Let's give it to them, boys.
<laughs>
Pull yourself together, son.
Mój tak kolega kiedyś z dawnej klasy.
Grenade out.
Ja do niego jest szansa, on ta. Ruchać szympansa. <laughs> Tylko leżałem 2 godziny.
Decoy.
AWP jebane, jak ja nienawidzę, kurwa, AWP, dlatego taki mam nick.
Zabili mnie. Jest jakiś bot? O, ty sterujesz bot. O, mój aug.
Twój?
No. Tam pod rufą, jak go obejrzysz, to jest wyszczerbione mrożenie. Kiedyś się bawiłem, to wziąłem nóż i wyszczerbiłem na tym augu. O, widzisz, tam na takim przełączniku takim fajnym. Widzisz?
Nie.
<laughs> Przecież się tak nawet nie da, ziom.
Co, nie podłożyli?
Wierzę, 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 wierzę. Co to za plecy? Od tyłu cię zamiast zabić.
Defusing the bomb.
Ja pierdolę!
<laughs>
Na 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 na.
Co zrobił? Co zrobił?
Let's show them who we are. Grenade out. Decoys out. Throwing smoke. Throwing flashbang.
Kurde, no jak kam.
No No stary, niech się kurwa ogarnie chłopak i kurwa niech jedzie.
Ta.
Wjeżdżaj, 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 ziomek, kurwa. Aha. Ej, oni wygrywają.
A wiesz czemu?
Bo idą na B.
Właśnie. A czemu nie idą na A? Mamy blisko na A.
Dlatego idziemy na B.
Mamy tak blisko na B, nie wiem czemu zawsze latamy na T A. Ciekawe po co on tak stuka w tą broń, jak przeładowuje te M4A1.
Jak stuka?
No przeładowuje? Nagle wali tym, nadgarstkiem. No z tyłu, jakie wuchacze.
No ja pierdolę, ty!
Ty powiem, ciężko się gra, ciężko.
Ale zjebaną broń mam, no ale trudno. Gdzie jesteś?
Na B pobiegłem.
To ja też idę.
Smoke.
Co?
One less.
Patrz! Bot, Dizzy. Widzisz co tam?
Nie.
No z nami Dizzy gra. Czekaj, coś mi mówi Dizzy, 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 Dizzy.
No ale to nie nasz Dizzy.
A nasz Dizzy to... A, wiem. Ale taki śmieszny chłopak. <laughs>
Come on, come on, chop, chop.
Dawno z nim nie gadałem, kupę czasu.
No z Dizzy w chuj.
No jak on wali te...
Ja nie lubię AWP, dla mnie to jest popierdolona broń, kurwa.
Tak. No. Fajnie ci strzelają i gotowe.
Throwing a grenade.
Nie.
Flashbang.
Ty, Pablitek z nami gra! Oglądam go właśnie.
Gdzie? No nie mówię, Dizzy, to chyba oni są.
No, to oni, no. Przeciwko nam?
No, nie, Dizzy nie wiem.
Mid, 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 short, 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 short.
Nie, to na pewno nie on.
Shut the fuck up.
Go fucking off. Go, go, go.
Dizzy, to ty?
Smoke.
Ej, Dizzy, to ty, kurwa?
What's up?
A, to nie on, dobra, chuj.
To nie on.
No, siema, Pablitek, siema!
Ja.
Elo, elo, siemandero.
Siem, siem.
No, to ja widzisz, kurwa, jeszcze O, jeszcze o właśnie.
Ty jaki kurwa down.
Pablito, jak coś to ja nagrywam, co nie? To tam będziesz na odcinku na 100%. Żeby później się nie zdziwił, kurwa, że na nagraniu.
Tak? Znaczy stało, co?
Silver.
Przemuś, nie denerwuj się. Weźmiemy lakier, pomalujemy, będzie dobrze.
Kurwa, niepotrzebnie się odezwaliśmy, teraz będą Polacy pierdolić, kurwa.
<laughs>
Silver będzie pierdolił.
Słyszałeś?
Deploying flashbang.
Ej, dobra. No znowu ten ja pierdolę!
Coś powiedział, że jesteś słaby.
Nie wiem, ja go wyłączyłem.
A. <laughs> To i mnie zmuty, będę się z nimi wyzywał.
No to się wyzywaj tam, kurwa, będziesz na odcinku. A jak cię zmutuję, to wyjebie ci ze znajomych.
Ale nie wiem, czy to działa tak, bo tak jest.
No ja tam, dobra, ja tam wolę nie ryzykować. Sobie wyzywaj się z nimi, tam wyjebane.
No ale tak mówię.
Będzie na odcinku, będzie na odcinku.
Ale nie będzie ich słuchać, więc wiesz.
No to kurwa, powiesz mi, z którym się wyzywasz, no to ten.
Z Polakiem, znaczy tylko będę z nim mówił.
Z którym?
Przemek coś tam, odmutuj sobie go, coś tam.
Przemek K, dobra, okej. Chuj.
Przemuś, jesteś?
Chodź tu dziwko.
<laughs>
Silver Power.
Zobacz.
Zresetować mecz. Drop jest zresetować mecz.
Dobra, weź ten, gdzie gramy?
Siumuś.
Ej, ty, to co, może ja już przestanę nagrywać, co?
No.
No dobra, no to co, no to ludziska, my kurwa, czy zagramy jeszcze jednego?
Nie, ja już muszę zacząć inny interes.
Aha, dobra, no to co, no to się żegnamy, nie?
No to z mojej strony to elo.
No to i z mojej strony tak samo, trzymajcie się i czekajcie na następne odcinki. Yo!